Ale fajna ozdoba, patrz, ja mam srebrny, a ty jaki? A ty masz tylko złoty, no dobra. Moi drodzy, to nie żebyśmy się porównywali, kto ma jaki łańcuszek, ale żebyście mówili, wiesz co, popatrz się, kto ze mną jest. Matka Boża ze mną jest. Skarby, kto ma Matkę Bożą przy sobie, wiecie, jak może patrzeć w przyszłość? Może patrzeć z nadzieją i ufnością. Moi drodzy, Matka Boża naprawdę to jest ktoś, jak mówi, jak mówi młodzież, mega, mega silny. Dobra, i moi drodzy, jest, czyli nosimy medalik, żeby pokonać naszego największego przeciwnika, ale jeszcze coś jest. Mam, skarby, pytanie do was wszystkich, i do młodszych, i do starszych. Moi drodzy, jakim ja bym w życiu najbardziej chciał być? Ciekaw jestem, co powiedzieć. Czyli, moi drodzy, nie wiem, można być bogatym, ładnym, lubianym, silnym, sławnym i tak dalej. Jakimi wy najbardziej chcecie być?
E, upodabniać się do świętych.
No pięknie, jestem twoim fanem, brawo. Moi drodzy, chcemy być święci. Super, no rzeczywiście, skarby, wspaniała odpowiedź. Ręka do góry, kto chce być święty? Dobra, można opuścić ręce, ale ja się pytam, a tutaj nie wiem, czy chyba zaspani jeszcze, czy, czy zmęczeni, moi drodzy dorośli też, ale może się wstydzą przyznać. Kochani, medalik nosimy po to, żeby też być świętym. A święty to nie ktoś, kto tu ma, wiecie, aureolę podświetlaną, ale moi drodzy, kto jest, wiecie jaki? Zakochany. I moi drodzy, teraz sprawdzimy, jakie skarby mają pamięć, dobra? Kto z was pamięta, o czym była dziś Ewangelia? Ona była o takim, słuchajcie, też kimś bardzo, bardzo silnym, bardzo mądrym. On miał na imię, o tutaj widzę, służba liturgiczna przoduje. O kim była Ewangelia?
O Panu Jezusie.
No, imię jego oczywiście też tam wystąpiło, świetnie, ale moi drodzy, Ewangelia była o Janie Chrzcicielu. A wiecie, kto to był Jan Chrzciciel? A wiecie, super. Ale jakby ktoś nie wiedział, to pozwólcie, że z tego miejsca wam powiem. To był ktoś, kto miał wielki autorytet. Czyli, moi drodzy, ludzie go szanowali, prawda? Jak idzie wasz ksiądz proboszcz tutaj w koło kościoła, to mówicie mu, pewnie się pozdrawiacie go, prawda? Szanujecie go, bo na to zasługuje, bo jest mądrym człowiekiem. I moi drodzy, Jan Chrzciciel też był człowiekiem bardzo mądrym. I powiem wam teraz coś ciekawego. Kochani, tłumy szły do niego, bo czuły, że to jest Boży człowiek. I moi drodzy, pytali się go, co my mamy robić, prawda? Co my mamy robić? I teraz mam pytanie, skarby, do was i do młodszych, i do nas, do dorosłych. Czy my się też pytamy, co my mamy robić, prawda? Jak ja mam żyć? Ja znam, słuchajcie, takich, którzy mówią, ja nie będę pytał, ja wiem lepiej, prawda? Moi drodzy, nie chciałbym takiego zdania nigdy powtarzać, że ja jestem najmądrzejszy, bo nie jestem najmądrzejszy. I moi drodzy, oni przychodzili do Jana, wiecie dlaczego? Bo odkryli, że Jan to jest człowiek bardzo, bardzo mądry. I pokażę wam, co zrobił Jan Chrzciciel. Jan Chrzciciel zrobił coś takiego.
Czyli, moi drodzy, nie mówił tutaj, prawda, chodźcie do mnie, zakładam fan klub, prawda, i macie mnie podziwiać, składki będę zbierał, prawda, i macie mnie teraz tutaj lubić wszyscy. Nie, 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 moi drodzy, Jan Chrzciciel nie bał się mówić im o wysokich wymaganiach. Moi drodzy, na przykład mówił tym, którzy przychodzili, którzy bardzo często nadużywali swojej pracy. Czyli, moi drodzy, ci celnicy brali więcej pieniędzy niż im należało. Wiecie, co im Jan powiedział? Krótko. Bądźcie uczciwi. Bądźcie uczciwi. A żołnierzom powiedział, nie wykorzystujcie waszej siły, nie wykorzystujcie ludzi. I moi drodzy, dziś wielu ludzi, jak słyszą, żeby być uczciwym, robi coś takiego. Ja mam być uczciwy? Przecież wszyscy kłamią, wszyscy zabierają, prawda? Moi drodzy, to jest nieprawda. Jest wielu ludzi uczciwych. I moi drodzy, my też tutaj przychodzimy dzisiaj po to, by zadać pytanie Panu Bogu, co mamy robić. I kochani, wczoraj stało się w tym kościele coś, no właśnie, sprawdzimy, jak potraficie, jaką, jaka jest wasza uwaga. Od wczoraj w tym kościele coś się mocno zmieniło. Ja bym nie wiedział, gdyby mi ksiądz proboszcz nie powiedział, ale ciekaw jestem, czy skarby zauważyły, tu jest coś bardzo, bardzo innego, co jeszcze nie było. Co takiego jest tu nowego dzisiaj?
Drzwi zamontowali.
Świetnie, moi drodzy, zostały zamontowane, po, po mszy świętej możecie obejrzeć, prawda, zanalizować, przepraszam, czy się wam drzwi podobają. I moi drodzy, te drzwi mają wiele znaczeń. Nie tylko, żeby, kochani, można sobie było wejść przez te drzwi, prawda, pobyć w cieplejszym kościele, ale moi drodzy, one też mają za zadanie izolować, żeby w kościele było cieplej. I teraz powiem wam coś smutnego. Kochani, serca wielu ludzi są tak odizolowane, że Pan Jezus nie potrafi tam dojść. Wiecie? Moje serce, moi drodzy, może być na Niego zamknięte. I kochani, wiecie, co się dzisiaj rozpoczęło w naszej parafii? Dzisiaj się coś